Jednym z ciekawszych obiektów i miejsc świadczących o unikalnych historycznych i kulturalnych walorach Kozienic jest Kozienicka Hamernia.
Przejeżdżając ulicą Przemysłową, mijamy Zalew Hamernia, który swą nazwę przejął od dawnej walcowni blach i fabryki broni.
Budynek Hamerni położony jest przy zbiegu ulic Hamernickiej i Przemysłowej, w pobliżu jazu na Zagożdżonce. Zapraszamy serdecznie na film.
Założono ją na polecenie samego króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Po pożarze Kozienic w czerwcu tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim roku monarcha przystąpił do odbudowy i urządzenia miasta. Ostatni król Polski pragnął uczynić z Kozienic coś więcej niż tylko miejsce rekreacji. W tym celu rozkazał wznieść nowoczesny jak na ówczesne standardy zakład, jakim była hamernia. Została ona wzniesiona w miejscu wcześniej istniejącego młyna. Nazwa hamernia pochodzi od niemieckiego rzeczownika der Hammer, czyli młot. Hamernią nazywano dawniej manufaktury, zakłady, warsztaty kowalskie zajmujące się obróbką przetopionych z rud metali, które uzdatniano lub przerabiano za pomocą młota poruszanego na przykład kołem wodnym. Robotników, specjalistów do tej fabryki sprowadzono z Niderlandii i Saksonii. Jednak pośród nich byli Polacy, jak chociażby Andrzej Kownacki, który został dyrektorem fabryki broni w Kozienicach. Pełną zdolność produkcyjną rusznikarnia uzyskała w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym roku. Koszt budowy oszacowano na około czternaście tysięcy pięćset złotych polskich. Żelazo sprowadzano z Końskich, natomiast jako paliwo używany był węgiel drzewny. Pozyskiwano go z okolicznych lasów, jednak już wtedy zakładano, że zakłady w Kozienicach będą opalane węglem kamiennym. Wybór Kozienic jako miejsca lokalizacji tak ważnego zakładu nie był oczywiście przypadkowy. Za umiejscowieniem tu hamerni i rusznikarni przemawiało kilka względów. Po pierwsze, były to dobra królewskie, co oznaczało, że nikt nie mógł kwestionować podejmowanych przez króla decyzji. Co więcej, taka inwestycja podnosiła wartość ekonomii i zmieniała charakter miasta z ośrodka gospodarki rolnej na centrum przemysłu metalurgicznego i zbrojeniowego.
Kolejnym atutem Kozienic była puszcza, która dostarczała nie tylko budulca, ale też była źródłem paliwa zarówno drewna, jak i węgla drzewnego. Ważnym względem był również układ sieci hydrograficznej. Potężna Wisła pozwalająca spławiać gotowe wyroby do Gdańska, ale też zagożdżonka, na której można było spiętrzać wody i w ten sposób zapewnić napęd kołom wodnym poruszającym między innymi młoty w hamerni.
W tym to czasie zatrudnionych było kilkunastu majstrów i kilkudziesięciu robotników. Fabryka ta wyrabiała wraz z fabrykami w Końskich i Przysusze po pięćset karabinów gładkolufowych rocznie, co zaspokajało potrzeby bardzo szczupłego ówczesnego Wojska Polskiego. Niedługo produkcję podwojono. Dzięki staraniom Tadeusza Kościuszki utworzono oddziały strzelców celnych, którzy mieli być wyposażani w nową, seryjnie produkowaną broń. Pierwszą taką bronią był wytwarzany w Kozienicach gwintowany sztucer kozienicki. Sztucer kozienicki zaprojektowano na podstawie sztucerów jegrów pruskich. Sztucer miał gwintowaną lufę o kalibrze szesnaście i cztery dziesiąte milimetra, zaopatrzony był w celownik szczerbinkowy oraz przyspiesznik. Całkowita masa broni wynosiła trzy i osiemdziesiąt siedem setnych kilograma. Masa kuli to około dwadzieścia pięć gram, natomiast ładunek prochowy ważył dziesięć gram. Zasięg skutecznego strzału wynosił około trzysta do trzystu pięćdziesięciu metrów. Podkreśla się jego niezwykle solidne wykonanie i ergonomiczność konstrukcji. Za pomysłodawcę produkcji uważa się Tadeusza Kościuszkę, zaś pierwszą sztukę sztucera kozienickiego prawdopodobnie skonstruował sam Andrzej Kownacki. Jedyny znany i zachowany do dziś egzemplarz na świecie, który był własnością strzelca Józefa Borzęckiego, znajduje się w Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie. Poza sztucerami fabryka broni w Kozienicach wytwarzała również zwykłą broń strzelecką oraz pistolety.
Od tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku obok produkcji broni czynna była także hamernia miedzi. Fabryka ta czynna była dwanaście lat, to jest od maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. W tym czasie oddział rosyjski wysłany w celu rozbicia wojsk Tadeusza Kościuszki zniszczył ją doszczętnie, topiąc w Wiśle tysiąc pięćset sztuk niewykończonej broni. Po odbudowie fabryka ta czynna była aż do wybuchu pierwszej wojny światowej, a w zakładzie przetapiano i walcowano miedź. Zamiast karabinów i moździerzy produkowano garnki oraz surowe sztaby miedzi sprzedawane innym zakładom jako surowiec. Podczas walk pod Dęblinem zakład został kolejny już raz całkowicie zniszczony, a zapora wodna na rzece spalona. Pozostałe resztki budynków przez dwadzieścia dwa lata ulegały dalszemu zniszczeniu. Dopiero przybyły w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku do Kozienic Jan Wrona podjął się odbudowy niszczejącego zakładu. Po roku wytężonej pracy zdołał on odbudować zaporę wodną, jak również grożące zawaleniem budynki, które stały się znowu zakładem produkcyjnym, walcownią blachy dającą zatrudnienie okolicznej ludności. Wybudowanie zapory wodnej zaoszczędziło w tym czasie skarbowi państwa poważne dziesiątki tysięcy złotych, mających być zużytkowane na budowę przez państwo niezbędnych progów wodnych na rzece Zagożdżonce. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy czterdzieści cztery zakład był zajęty i używany przez Niemca Gustawa Armbrustera. Uruchomiono produkcję zbrojeniową. Walcowane były płyty stalowe na wagony pancerne. Po zakończeniu wojny właściciel Jan Wrona uzyskał z Ministerstwa Przemysłu Ciężkiego tak zwany list żelazny, zezwalający na uruchomienie hamerni wraz z prawem skupu złomu z przyczółka Magnuszewskiego. Walcowano znów blachę na potrzeby przemysłu państwowego. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku hamernia zostaje zajęta przez państwo i oddana w zarząd Radomskim Zakładom Przemysłu Terenowego. Zarząd ten sprowadził się do całkowitego demontażu urządzeń i dewastacji hamerni. Sam budynek został zwrócony właścicielowi w latach pięćdziesiątych. Produkcja już nigdy nie została uruchomiona. Budynek opustoszały służył właścicielowi jedynie na wynajem na cele magazynowe.